Elegancja, sportowy charakter i nowoczesność. Oto B M W trzy G T z dwa tysiące dwudziestego roku. Auto, które idealnie łączy komfort i dynamikę, teraz dostępne w wyjątkowej ofercie. Stylowe linie nadwozia, agresywne reflektory L E D i charakterystyczna nerka B M W sprawiają, że to auto przyciąga uwagę na drodze. M-pakiet dodaje sportowego wyrazu, podkreślając dynamiczną sylwetkę. Aerodynamiczne elementy i dziewiętnastocalowe felgi M z lekkiego stopu to gwarancja wyjątkowego wyglądu i jeszcze lepszych osiągów. Wnętrze tego B M W to luksus w najczystszej postaci. Skórzana tapicerka, sportowe fotele i nowoczesne technologie. Wszystko zaprojektowane z myślą o komforcie i stylu. Przestronny kokpit z najnowszym systemem multimedialnym zapewnia intuicyjną obsługę i pełną kontrolę nad pojazdem. Praktyczność to także mocna strona B M W trzy G T. Przestronny bagażnik z elektrycznie otwieraną klapą gwarantuje łatwy dostęp i dużą pojemność, idealną na długie podróże. Pod maską kryje się niezawodny silnik, który w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów oferuje płynną i dynamiczną jazdę. To B M W trzy G T jest nie tylko stylowe, ale również pełne mocy. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty, polski salon, pełna historia serwisowa i przebieg zaledwie czterdzieści siedem tysięcy kilometrów. Bezpieczeństwo i niezawodność potwierdzone pełną dokumentacją i fakturą V A T dwadzieścia trzy procent. To wyjątkowe B M W trzy G T czeka na Ciebie. Luksus, sportowy styl i zaawansowane technologie w jednym samochodzie, teraz w cenie dostępnej dla wymagających kierowców. Sprawdź ofertę już dziś i wyrusz w podróż z klasą. B M W trzy G T. Twoje marzenie o perfekcji motoryzacyjnej. Kontaktuj się z nami i umów się na jazdę próbną.